Siema! Witam Was w kolejnym odcinku EA FC 25. Kariera menadżerem, drugi odcinek na moim kanale. Pierwszy odcinek naprawdę przyniósł mi kilka wyświetleń więcej od Vargasa, dlatego nagrywam już kolejny. Będę wrzucał go zaraz po tym pierwszym. Göteborg, żeby dłużej nie przedłużać. Początek sezonu nie za dobrze nam poszło, przynajmniej w lidze, bo w pucharze wyszliśmy chyba bodajże do ćwierćfinału czy półfinału. Natomiast w lidze skromne 11. miejsce <clears throat> po czterech rozegranych meczach. Dzisiaj kolejny mecz przeciwko Kalmar, czyli 12. drużynie w tabeli. Miejmy nadzieję, że uda nam się przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę i będziemy cieszyć się z kolejnych 3 punktów. Allsvenskan, tak nazywa się liga. Na pewno źle to wypowiedziałem, ale kliknijmy dzień meczowy. W poprzednim odcinku zrobiłem kilka transferów, czyli Chilufie sprowadziłem Ogrusa, sprowadziłem Corbina i oprócz tego zacząłem stawiać na młodego naszego bramkarza. Natomiast brakuje nam środkowego obrońcę i tym środkowym obrońcą będzie prawdopodobnie jakiś Meksykanin z wolnego transferu, gdyż no już nie mogę nikogo do klubu sprowadzić. Pierwsze kopnięcie piłki. Rozpoczynamy. Göteborg Kalmar. Graliśmy już tą drużyną w bodajże pucharze. Wyszło nam naprawdę fajnie, bo wygraliśmy bodajże 3-1. Tu już próba ataku naszych przeciwników, ale my ładnie ich wypchniemy. Już teraz już mamy piłkę przy nodze. I lecimy z kontrą. Muskoli. Naprawdę poprzedni mecz wyszedł nam naprawdę fajnie. Wygraliśmy spotkanie. Może nie ostatnie, bo ostatnio to symulowałem, ale wygraliśmy nasze spotkanie 2-0 i mogliśmy cieszyć się z naprawdę fajnego wyniku. I Chilufia. Chilufia z szansą! Broni bramkarz. Dobra interwencja bramkarza Kalmar. Niestety celebrację bramki musimy odstawić na później. Svensson, ależ on jest wolny.
Dobrze broni nasz młodzieniec. Nie, przepraszam, nie umiem wymówić jego nazwiska, także najprawdopodobniej nie będę go wymawiał. Natomiast Chilufya. Chilufya sam na sam, będzie sam na sam pędził. Czy to się zakończy bramką? Chilufya, gol! 1-0. 1-0 Göteborg. Strasznie słaby timing obrońcy Kalmar. I to my cieszymy się ze zwycięstwa. Pierwsze koty za płoty. Powinno być coraz lepiej. Dobre teraz przejęcie. Świetna interwencja naszego defensywnego pomocnika i Patterson. Patterson rozpoczyna akcję, ale jednak decydujemy się na rozegranie piłki. Nawet od tyłu. Nasz klub wyznaje guardiolizm. Chcemy grać jak... Dobre podanie teraz. Chcemy grać tutaj jak najlepsi z najlepszych. Chcemy zdominować tą ligę. Przynajmniej w późniejszej fazie, bo teraz <clears throat> nie idzie nam za dobrze. Bo albo przegrywamy, albo remisujemy mecze, które teoretycznie powinniśmy wygrywać. Dobra, teraz Bergstroma. Kolejny młody zawodnik. A teraz dobre wypuszczenie Luffy. Świetnie to zrobił Patterson. Ach! Ach! Brakło niewiele. Ale już mamy piłkę. Znowu przy nodze. Heinz. Heinz tutaj świetnie do Pattersona. Patterson do Chilufi. Jednak nie dochodzi ta piłka do naszego napastnika. Chilufya dobry początek sezonu. Dobry bardzo początek sezonu. Ma możliwości tutaj pokazania się. Dostaje dużo, dużo sytuacji podbramkowych. Świetnie Svensson. Niesamowita interwencja. I Muskoli ciągnący tą akcję. Patterson. Patterson przy piłce. Patterson gol! 2-0. 44. minuta meczu. 2-0. Zawodnik z numerem 7 po prostu deklasuje przeciwników.
Bramkarz Kalmar kręci głową, nie dowierzając. A my możemy cieszyć się z drugiej bramki. I wystarczy teraz, że będziemy grać bardzo ostrożnie, bardzo odpowiedzialnie z tyłu. I poprawimy swoją sytuację w tabeli. Przynajmniej punktową, bo nie wiem dokładnie, ile punktów potrzebujemy, żeby wskoczyć na przynajmniej dziesiątą pozycję, czyli o jedną pozycję w górę. Ale jeszcze przed nami 45 minut. Jeszcze 45 minut tutaj biegania i walki. Takimi sytuacjami nie zagrożą nam rywale. I Heinz świetnie się tutaj pokazał. Świetnie się pokazał. Naprawdę tutaj nasi zawodnicy umią grać w piłkę. Jest wymiana pozycji. Zagranie do Pattersona. Patterson nie przejmuje tej piłki. Niestety tracimy posiadanie i trzeba jak najszybciej wracać. Svensson jest to pierwszy piłkarz, który będzie najprawdopodobniej wymieniany w składzie. Jest to najstarszy zawodnik, też najwolniejszy. No a jak wiemy, środkowymi obrońcami wolnymi też nie da się tak wygrywać. Chilufya chciał przepuścić sobie piłkę. Niestety, no nie wyszło to mu na dobre. Chcemy stworzyć tutaj naprawdę giganta, szwedzkiego giganta Göteborg. I bramka. I 2-1. 61 minuta. Mówiłem, że tutaj się jeszcze może wszystko wydarzyć. Nasza obrona troszeczkę zaspała. Niestety mogliśmy do tego nie dopuścić. Jednak dopuszczamy i jest po prostu bramka. Bergstrom. Bergstrom. Ogrus. Ogrus. Do Muskoliego. Chilufya! Nie ma bramki. Dobra akcja, świetna akcja kombinacyjna naszego zespołu.
Chilufya na siebie. Chilufya na siebie. Niestety szybka noga, ale nie tak szybka, żeby podać po prostu. I Kalmar może wyjść tutaj z kontrą. Już wstrzymana. My sobie zrobimy szybką jakąś zmianę. Chociażby Bordin na boisko. Fredriksen też. <clears throat> No i Santos. Na razie tak. SPO jeszcze zostawimy. Hańca. Bo ma w miarę dużo sił. Będę musiał chyba SPO tutaj jakiegoś wykombinować. Ach. Dobra interwencja teraz Svenssona. Jest to solidny. Jest to solidny na pewno obrońca. Musimy wypuścić piłkę, bo nas dogoni. Rzut rożny. Rzut rożny, 77 minuta. Mamy czas na zmiany. Mamy czas na zmiany. Dośrodkujemy sobie tą piłkę. Dobre miejsce bita piłka, ale bramkarz z łatwością broni. To nie był trudny strzał. Śmiało tutaj mógł. Oj, to może być kontra. Nie, jednak Ogrus. 16-latek, to przypomnijmy, to jest 16-latek i naprawdę tutaj zachował się po profesorsku. Po profesorsku. Natomiast Korban niestety nie zachował się tak, jak powinien. Świetnie broni nasz bramkarz. Ale Bergson znowu popełnia błąd. 2-2, 2-1. Niestety końcówka meczu. Tu wszystko się może wydarzyć. Z cudem tu bronimy się przed stratą bramki. Utrzymać, utrzymać, utrzymać. Młody zawodnik tutaj musi utrzymać tę piłkę. Tak jest. 91 minuta. Mamy Fredriksena. No ale raczej już z tego nic nie będzie. I koniec. Koniec spotkania 2-1 po naprawdę ciężkim meczu. Wygrywamy sobie pierwszą połowę, natomiast w drugiej do głosu dochodzą zawodnicy Kalmar, czyli goście tego spotkania. Ale to my jednak triumfujemy po Po strzeleniu dwóch bramek. 3 dni do pucharu. Do pucharu, do półfinału. Do półfinału zmagań. Oczywiście weźmiemy sobie symuluj mecz. Zasada jest taka. Zasada jest taka. Przejść do wyniku chciałem. Czekajcie, zasada jest 3-2. Przegrywamy 3-2 i niestety odpadamy z Pucharu Krajowego już na początku sezonu. Szkoda, bo mogło być tutaj mogliśmy walczyć o jakiś puchar. Göteborg. Z pierwszą drużyną. Gramy z pierwszą drużyną w tabeli z Elfsborgiem. Wyjdziemy w takim samym ustawieniu. Przegrywamy 1-0, czyli w sumie nic nowego. I zaraz gramy z... Nie znam tego zespołu, ale powiedzmy, że z trzecią drużyną w tabeli u siebie. I zrobimy małą zmianę. Zrobimy małą zmianę, gdyż postawimy na tego bramkarza. Na tego bramkarza i my, czy mamy jeszcze jakiegoś prawego pomocnika lepszego od Pattersona? Raczej nie. <clears throat> Symulacja. Tu również przegrywamy, nic nowego. Jedyne chyba zwycięstwa to będą te, w których ja będę grał. Mamy 10. pozycję w tabeli. Przypomnijmy nasze zadania. Zadaniami naszymi było co?
W górze tabeli zagrać i utrzymać wzrost poniżej 5%. Tego to na pewno nie zrobimy. Natomiast zakończymy w górze tabeli. Ściągniemy do szkółki juniorów grających na pozycję obrońcy na pewno. No i tylko tego finanse nie zrobimy, także Akademię załatwię poza odcinkami, to jestem tego pewien. Natomiast same mecze będę grał na odcinku 15. Djurgården, jeśli dobrze wymówiłem. Czyli gra tam Danielson. Danielson, proszę Państwa, jest to zawodnik, jak dobrze pamiętamy, który dał nam, praktycznie dał nam, awans na Mistrzostwa Świata w Katarze, gdzie Szwecja grała z Polską, a raczej Polska grała ze Szwecją u siebie na stadionie bodajże w Chorzowie. I popełnił taki kuriozalny błąd, po którym Piotrek Zieliński strzelił bramkę. To właśnie jest Danielson, który tutaj w pierwszym składzie chyba gra. Tak, gra. Jest kapitanem, środek obrony, proszę zobaczyć. Jest kapitanem. On jest ogólnie wolnym zawodnikiem. Czyli możemy tutaj śmiało liczyć na to, że nasz Chilufya będzie z nim pojedynki wygrywał. Na razie Bergström. Świetna dyspozycja młodego zawodnika. Musimy nadrabiać tymi meczami. Musimy nadrabiać, bo tracimy ważne, ważne dla nas punkty. Górna tabela to jest przynajmniej 8. miejsce. I zobaczmy, Chilufya i Danielson. Zobaczmy, jaki on jest wolny. Chilufya przed szansą. Gol! Gol! Djurgården przegrywał u siebie z Göteborgiem 1-0. Chilufya znowu może cieszyć się tak naprawdę z kolejnej bramki, którą tutaj pakuje w lidze szwedzkiej. Naprawdę świetne wejście tutaj tego zawodnika. Zawodnik z duńskiej ligi, z duńskiej ligi, duńską ligę zamienia na szwedzką. I widać, że to jest wszystko skandynawskie rejony, bo no świetnie się odnajduje, świetnie się odnajduje. To chyba będzie pierwszy film, którego nie będę musiał ciąć. Patterson, Patterson. To Chilufya. Chilufya przegrywa z Larsonem.
Jak najszybciej odebrać piłkę. Carboń. Bardzo dobrze. Ja osobiście w meczach, w których ja gram, będę stawiał na naszego młodego zawodnika, ze względu na to, że on naprawdę dobrze broni. Natomiast jeśli chodzi o symulację, będziemy stawiać na tego 63, co ma 65, zważywszy na to, że zazwyczaj algorytm łapie po prostu ogólny rozwój. Muskoli. Ach, naprawdę te akcje kombinacyjne fajnie wychodzą między tymi naszymi zawodnikami. Dobra interwencja naszego środkowego obrońcy. Aj, chciał dobrze Heinz. Chciał dobrze. Muskoli nie zdążył do piłki. Dobra <laughs> interwencja Bergstroma. Nie mogę uwierzyć, że to są zawodnicy, którzy mają 17 lat. Nie mogę w to uwierzyć. Patterson. Patterson? No, mało brakło, mało brakło. 45. minuta upływa, zaraz sędzia będzie brał gwizdek. I chyba koniec pierwszej połowy, tak jest. Wychodzimy na drugą połowę w takim samym ustawieniu. O! Faul. Faul, ale bez kartki. Szybkie czy będzie wznowienie? Nie. Drugi faul. Również. Również bez szybkiego wznowienia.
Ależ strzał, ale strzał. Nie wyskoczyłem do głowy. Znaczy nie wyskoczyłem murem. 1-1. No nie spodziewałem się, że z takiej odległości tutaj będą w stanie mi zapakować taką bramkę. Nie byłem... Byłem przekonany, że nie dadzą rady. A tu jednak. A tu jednak. O, o! Svensson na swoim miejscu. I to my mamy kontrę. To my mamy kontrę. Ach, Larsson. Larsson złapał nas. Nie wykorzystujemy w ogóle tego Chiluni, który tutaj tak naprawdę może tyle zrobić zamieszania. Tyle zrobić zamieszania. Ten zawodnik, ten Afroamerykanin. No nie, oj nie, oj nie. Ten Afroamerykanin, on by się nadał do mnie do składu. Teraz będzie szansa. Chilunia. Chilunia chyba, jak dla mnie to jest faul. Szansa była, jeju. Dokładności, dokładności więcej. Więcej dokładności. Kto to jest? Kto to jest? 69. minuta. Nguen. Naprawdę świetny drybler. <clears throat> Czy my chcemy zrobić zmiany? Musimy. Musimy jakieś poczynić zmiany, bo nasi zawodnicy tutaj nie mogą przedostać się w ogóle na połowę naszych rywali. Oczywiście zostawimy sobie Ogrusa.
75. minuta. Jeszcze możemy dać tutaj z siebie wszystko. Jeszcze możemy zdobyć punkty. Albo stracić. Kto wie. Dobra interwencja naszego obrońcy. Czemu ta piłka poleciała tam? Nie mam pojęcia. 80. Mamy czas, żeby odzyskać piłkę i przeprowadzić jeszcze jedną akcję. Ale to musimy przejąć piłkę i się u niej trochę utrzymać. 84. minuta. Zostało 5 minut. 5 minut jeszcze szans. No ale jak tak będziemy wyprowadzać piłkę, to my prędzej będziemy walczyć o utrzymanie, aniżeli o zwycięstwa. Santos przy piłce. Dobre wyprowadzenie. Santos. Faul. Powinien być, no. Chyba koniec. Chyba koniec marzeń. Chyba koniec marzeń o zwycięstwie w tym spotkaniu. Czemu sędzia nie kończy tego spotkania? Teraz skończy. Koniec. Upłynęła 93. minuta. Niestety remisujemy po świetnym strzale z rzutu wolnego Gwena. Mieliśmy swoje szanse, nie wykorzystywaliśmy ich. Zemściło się to w postaci rzutu wolnego i przegrywamy nasze spotkanie. Za oglądanie w dzisiejszym odcinku dziękuję Wam serdecznie. Dzisiaj krótszy odcinek, takie będą, 26-minutowe, chyba że coś wyjdzie, że będzie dłuższy. Natomiast co się stanie w następnym odcinku i czy dalej pójdziemy wyżej w tabeli, dowiecie się za parę dni. Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz i udostępniajcie również filmy, tak żebym ja miał możliwość rozwoju, a Wy materiały do oglądania. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!